Chodź, Jolka, weź go. Weź go wypuść. No, po dłuższym czasie idziemy sprawdzić, co tam słychać w jachcie. Jak go tam przymroziło. No to zobaczymy. Chyba nie odpłynął, co?
Nie wiem. Popłyniemy za nim.
<laughs> Już to widzę. Ojejku, pozamarzała. Ojej. No. Tak wygląda marina zimą. Żagle nieściągnięte. Wszystko pozamarzane. Wstyd. Chodź, Wiolu, jest dobrze. On tu nie przyjdzie. No. Wszystko dobrze, stoi, nie odpłynął. Ojejku. Jest naprawdę zamarznięty. Nie mam dzisiaj czasu, żeby go wietrzyć, ale będzie trzeba przyjechać w przyszłym tygodniu, rozpalić ogrzewanie. Zresztą mają już być na weekend temperatury 15 stopni, więc będzie chyba już akurat dobrze. No, mam nadzieję, że już wypłyniemy. Jak tylko się ociepli, ruszamy.